Cześć. Ciekawe, czy ci z Was, czy jest ktoś na tyle uważny, kto ogląda to rzeczywiście ten film za pierwszym razem i w poprzedniej scenie zauważył coś. Co miałby zauważyć? No miałby zauważyć to, że tu, o, ja kręciłem scenę w ten sposób, mniej więcej z tego miejsca, na koniec było, jak się chowa pociąg. W tym samym kadrze widać tutaj o to miejsce, jak wjeżdża na górę, tu przy tym malutkim peronie. I było widać, że nagle lokomotywa uciekła. Która lokomotywa uciekła? Uciekła to lokomotywa piko, ta ST44 613 uciekła, a ta jest z tyłu. Ja w tej chwili zatrzymałem tutaj skład i zobaczcie, jak to wygląda. Czy widzicie, co tu jest? Tak, widzicie. To jest wyrwany z gniazda sprzęg z lokomotywy piko. Fakt, ona jechała ciut szybciej, bo ciężko jest po pierwsze wyrównać, jest bardzo mi ciężko wyrównać prędkość. Nie wiem, tak naprawdę to są lokomotywy dwóch różnych producentów. Patrzycie w tej chwili na lokomotywę roco. Ta jechała z tyłu i zawsze ta z przodu musi jechać ciut szybciej. Dlaczego? Dlatego, żeby ta druga na nią zanadto nie pchała. No to idziemy do drugiej lokomotywy. Proszę bardzo, ta jest pozbawiona tutaj sprzęgu. Tak to wygląda. To oczywiście jeden z wielu problemów, które są przy podwójnej trakcji. Ja już w tym momencie naprawdę już narzekałem w poprzednim filmie, już nie mam tak naprawdę ochoty. Ja się po prostu boję, że coś się znowu stanie podczas tego kręcenia. Nie mam ochoty ryzykować z tymi modelami. Oba modele są praktycznie nowe, tak? Piko niedawno co jest, jeździł może u mnie ze 2-3 razy. Tamten Gagarin roco też nie więcej jak 2-3 razy jeździł, bardzo rzadko jeździ. To są praktycznie nowe modele, to nie są jakieś stare modele, które chciałem, a co będzie, to będzie, najwyżej jak się popsują, no to trudno. Nie, to są nowe modele, oba już coraz ciężej dostępne, niedługo będą tylko zyskiwały na wartości. Także ja nie mam ochoty ich niszczyć, stąd już takie modele w podwójnej trakcji nie będą jeździły. Tym może bym zakończył ten odcinek, ale wiecie co, nie ma co tak pesymistycznie. To tylko jeszcze słowo, zobaczcie, ile tutaj jest węglarek, tych brązowych, to są wszystko EAOsy i może tak omówię od początku. Tutaj na początku, co my tu mamy. Aż tu się tak nachylę.
Szczerze mówiąc, to nie pamiętam, co my tu mamy. A, już wiem. Pierwsze trzy węglarki to są węglarki z edycji sklepu Świat Modeli. Tak, to są podobno przemalowane węglarki dawnej firmy Klein Modellbahn. Dobrze, to jest pierwsze trzy edycja Świata Modeli. Dalej tutaj kolejne te węglarki od tego miejsca, o ta na pewno, to już widzę po barwie, i ta, i ta. To są węglarki firmy Roco, takie starsze, które zostały przemalowane przez Drakulę. Co mamy dalej? Dalej tu wszystkie są w jednakowym brązowym kolorze, więc ciężko to odróżnić, ale tak, dalej będziemy mieć tutaj dwie węglarki z zestawu, dwie, dlaczego nie trzy, to powiem, z zestawu trzech EOS-ów Roco, też biały kruk na rynku, ten zestaw sprzed paru lat, który ładnie zyskuje na wartości. I następnie są raz, dwa, trzy, cztery węglarki Klein Modellbahn. Pudełka od nich tu widzicie, to są takie tekturowe. One są, uwaga, niby EOS, ale przeróżnych typów. Zobaczcie, tu macie gładką podłogę, tu jest podłoga taka deskowana, tu jest taka podłoga jeszcze inna i to jest chyba typ, formę, którą przejęło Roco od Klein Modellbahn. I tu na koniec, zobaczcie, właśnie tu jest węglarka Roco. To jest ta trzecia węglarka z tamtego zestawu trzech węglarek. Dlaczego jest na końcu? Dlatego, że nie ma gniazda krótkiego sprzęgu. Gniazdo to zostało ułamane od kinematyki. Niestety akurat w przypadku węglarek Roco to już jest chyba drugi czy trzeci model, z którym mi się ta nieprzyjemność stała. Dlaczego? Model wylądował kiedyś na podłodze, gniazdo się ułamało, oczywiście poleciał grzbietem w dół, czyli sprzęgiem uderzyło podłogę i się ułamało. Część zamienna, której nie można nigdzie dostać, jeśli chcemy to naprawić, musimy kupić drugą węglarkę i przełożyć. Dobrze, to opowiedziałem Wam o węglarkach. Zobaczcie, ten sznur jest całkiem imponujący. Na dobrą sprawę mam jeszcze jedną węglarkę Klein Modellbahn, taką z powywijanymi burtami. I są jeszcze trzy węglarki, ale już takie troszeczkę niezgodne z rzeczywistością firmy Albert Model. Stąd to tylko same jeśli chodzi o węglarki EAOS. A tak, żeby były jeszcze węglarki EAS firmy Piko i oczywiście EANOSy, Tilliga i Roco. Także jeśli chodzi o brąz, to można naprawdę dużo z tego ułożyć. Niemniej jednak więcej jak tyle to ja nigdy nie będę układał, bo to zwyczajnie nie pojedzie. I wtedy bym Wam po prostu w filmie narzekał na inne rzeczy, że za długie, że się wykoleja i tak dalej. A po co?
No dobrze, to już koniec tego komentarza. O Gagarinach Wam powiedziałem i podwójnej trakcji. Dla równowagi przedstawiłem Wam węglarki. Tym samym zapraszam Was do kolejnych odcinków z serii Na życzenie. Cześć! O już, bonusowo jednak nakręciłem taką jeszcze jedną scenę, bo mi tak było głupio, że jakoś tak w połowie kółka byłaby sama scena z nakręceniem, ale ta scena, zauważcie, z samą jedną lokomotywą już Roco Piko została zdjęta i zapakowana do pudełka, a tutaj możecie obejrzeć sobie lokomotywę Roco. Jedna lokomotywa, mimo że może nie wygląda tak wcale efektownie jak dwie, to jednak jest to dużo, dużo lepiej, dużo mniej problemów, a pociąg również wygląda imponująco. Przy okazji nakręciłem tą scenę z ręki, tak jak dawniej kręciłem, kiedy nie potrafiłem składać filmów z wielu scen, tak dawniej właśnie kręciłem to biegając za makietą, czy też stojąc i śledząc tutaj ruch pociągu. Teraz tak zrobiłem dla przypomnienia. To jeszcze raz się żegnam już drugi raz w tym filmie. Do następnego odcinka. Cześć.
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump. Brinca. Ahí para allá.